To teraz portret jednego z najlepszych w historii polskich koszykarzy, Adama Wójcika, kreślony piórem Jacka Antczaka, dziennikarza Gazety Wrocławskiej. Jego książka Adam Wójcik, rzut bardzo osobisty, opowiada o trzydziestu latach sportowej kariery Wójcika. To gratka dla każdego kibica, tym bardziej, że do tej pory żaden polski koszykarz biografii się nie doczekał. Książka będzie miała oficjalną premierę we wrześniu. Paweł Wilk.
Osiem mistrzostw Polski, w tym cztery ze Śląskiem Wrocław, jedno mistrzostwo Belgii, wielkie mecze w elitarnej Eurolidze, w ligach greckiej i hiszpańskiej. W Polsce trzy razy wybierany najlepszym graczem sezonu.
Najbardziej wartościowy gracz, zresztą tak jak przewidywaliśmy, Adam Wójcik.
Adam Wójcik.
Gratulujemy serdecznie. Najlepszy w tej chwili chyba polski koszykarz.
Adam Wójcik był przekleństwem obrońców, nie do zatrzymania pod koszem i równie skuteczny dalej od kosza. Gracz niemal kompletny, mówi o nim inna ikona Śląska, Maciej Zieliński.
Zwinność i tylko taki atletyzm pozwala mu na bardzo sprawne manewrowanie pod koszem, także na pewno był bardzo trudny do krycia.
Jeszcze rok temu, mając ponad czterdzieści lat, Wójcik ośmieszał rywali, grając w reaktywowanym Śląsku Wrocław. Wtedy zdobył dziesięciotysięczny punkt w Ekstraklasie. Wydarzenie bez precedensu. Wtedy też zaczęła powstawać biografia koszykarza. Napisał ją Jacek Antczak, dziennikarz Gazety Wrocławskiej.
Czytelnicy dowiedzą się wielu, wielu, e, wielu, wielu rzeczy, o których nie mieli zupełnie pojęcia, czyli wchodzimy tam w tą kuchnię życiową, ale jednocześnie rzeczywiście są tam opisy tych największych meczy, czasami już zapomnianych.
trzydzieści lat mojej kariery koszykarskiej, także to jest, można powiedzieć, kawał, kawał czasu uchwycone w, można powiedzieć, trzystu osiemdziesięciu czterech stronach książki.
Książka kończy się wraz z końcem kariery Wójcika, ale pan Adam z koszykówką się nie rozstał. Dziś jest asystentem trenera kadry narodowej i czuwa nad karierą następców, swoich synów, bliźniaków. Jan i Szymon mają po czternaście lat i już ponad sto dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu. Mają więc pełne szanse, by przerosnąć ojca. A jeśli dorównają mu umiejętnościami, to wtedy drżyjcie przeciwnicy. Specjaliści obu chłopcom wróżą wielką przyszłość. Ojciec jednak wie, że czeka ich mnóstwo pracy.
No ja na pewno nie potrafiłem tyle co oni w tym wieku i na pewno byłem niższy. To na pewno.
Dwóch młodych Wójcików w jednym Śląsku to byłaby dopiero historia. Może na kolejną książkę. Wrocław, Paweł Wilk.